Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft SnapCraft. Jest to już czwarty odcinek naszej, można powiedzieć, zimowej edycji, no tak to myślę będę nazywał, w której to wybraliśmy się z mojej bazy dwa tysiące kratek dalej, żeby sobie poczuć nostalgiczną i oldschoolową mm, część Minecrafta, że tak to nazwę. Nie będę ukrywał, tutaj będę dużo wzorował się na pierwszym sezonie JjayJockera, ale o tym już wiecie, jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki. Tak więc tutaj się nie śpieszymy, gramy sobie powoli, jak w old schoolu, bo wiecie, ja to potrafię nawet w dziesięć minut już mieć diamenty, w dwadzieścia enchanty, w trzydzieści więcej enchantów, a w niecałą godzinę nawet mogę iść pójść pokonać smoka. Tutaj będę sobie grał spokojnie, na luzie. Tak więc, hu, co dzisiaj? Troszeczkę tu się zmieniło, mam tutaj farmę krówek. Krówki sprowadzam na live, w międzyczasie sobie je tutaj rozmnażałem, mam tutaj drzewka, liście będą mi potrzebne z tego. No troszeczkę tych krówek jest. Tutaj mam taką małą farmę zboża, gdzie cały czas sobie zbieram zboże i rozmnażam te krówki. No i oczywiście trzcinę, więc zbierzemy sobie troszeczkę trzciny. I zaraz zboża troszeczkę sobie zbierzemy, rozmnożę je, te krówki, pozabijam częściowo, żeby móc stworzyć troszeczkę książeczek i enchantów. I chciałbym pozabijać te krówki dopiero wtedy, kiedy będę miał już miecz z lootingiem, żeby mieć jak najwięcej żarełka. Pyk, pyk, pyk. Dobra jest. No i teraz jeszcze przydałoby się pozbierać troszeczkę tego zboża. Powiem wam szczerze, że miałem problem z nasionkami, to jest trochę śmieszne, ale właśnie pierwszy raz teraz zasadziłem całe pole. No i troszeczkę tutaj podrosło. No i już będę miał nadmiar nasionek, więc zaraz sobie pójdę, porozmnażam troszeczkę, ups, kurczaczków. Tak jak wspomniałem, to ma być typowy, najbardziej typowy i sztampowy Let'splay, jaki może być z Minecrafta, taki jak kiedyś się robiło. Też nie, nie ukrywajmy, prawie wszyscy robią takiego technicznego Minecrafta, jeżeli nagrywają, czyli farmy jakieś i tak dalej. Tutaj farmy też będą, ale nie takie, nie będzie farmy żelaza, bo już mamy jedną na spawnie, ale to nieważne. Ja na spawn chodzić tutaj nie zamierzam. Dopiero jak powrócę, czyli jakoś pod koniec tego roku. Zobaczymy, ile odcinków mi się uda.
Tak więc, a jeszcze taka rzecz chciałem wam powiedzieć. Odcinki pojawiają się poniedziałki, środy i piątki. Tak więc dzisiaj jest poniedziałek i dostajecie ten odcinek, ale no tak, hmm, nieobowiązkowo, ale jeżeli byście chcieli, to jeżeli udałoby nam się dobić sto pięćdziesiąt łapek, to odcineczek w środę. Najlepsze jest to, że nawet jak nie dobijecie, to i tak będzie w środę, bo już wam obiecałem, ale jeżeli chcielibyście sprawić mi tą radość, żebyśmy szybciej dobili ogólnie pod moimi wszystkimi filmami sto tysięcy łapek w górę, bo już jest naprawdę blisko. Po części dlatego też stworzyłem tą, ten odłam serii SnapCraft. Tak więc, hehe. Fajnie by było. Łohoho, tak już mamy ponad. Dobra. Wszystkiego nie będę tu zbierał, bo dużo tego jest. Bardzo, bardzo cholera dużo. Później jak to wszystko podrośnie, sobie wszystko zbiorę. Tu już do końca to przelecimy. Bo wątpię, żeby ktokolwiek to teraz oglądał. O, jeżeli ktoś teraz ogląda i to słyszy, to niech powie... Napiszę, napiszę w komentarzu pochodnia zbożowa. O, <laughs> ha, ha, ha. To będzie takie ciekawe. Pochodnia zbożowa, wiem, że wy to oglądacie w tym momencie i że jest sens czasem robić coś takiego. I w ogóle, jeżeli ktoś chce, to też napisze, jakiej długości by chciał odcinki, bo czasem mam wrażenie, że robię za krótkie, jak na przykład dziesięć dwanaście minut trwa, czasem jak robię po dwadzieścia pięć minut, to wydaje mi się za długie i nikt tego nie ogląda. Tego chciałbym wiedzieć, jak optymalnie dla was, jaki czas <clears throat> najlepszy byłby. Dobrze, przekiwamy się. Jaki mam level? trzydziesty pierwszy. Myślę, że jak troszeczkę pozabijam tych krówek, to będzie ten trzydziesty trzeci i na dwa enchanty nam styknie. Ile ich tu jest? Shit. Jajeczka? O, szesnaście. A myślę, że wejdę nawet do środka. Ups! Zamykaj się! Ach, shit! Not good, not good. Dobra, zamknięte. A to nawet lepiej sobie. Nawet zobaczcie, nie ma dźwięków obrażeń. <laughs> Takie są... Takich dużo jest, tylko słychać te ich kroki. Małych raczej zabijał nie będą, one tu będą latały, kiedyś podrosną, wtedy je kilnę. No. Sorry mały, że wam starych zabijam. <laughs> Dałem im życie, życie im odbiorę. Głupia logika, ale w Minecrafcie może taka być. trzynaście skóry, niedużo. Hmm, jakby tu przejść? Jakiś blok potrzebuję. Naprawdę, takie lagi, że dźwięki się psują. Dobra, porozmnażamy je. Łohoho! Jakie speedboosty, fucking me!
Zobaczcie, jak mam zboże, to nie mogę między nimi chodzić, bo one wtedy się wszystkie na mnie zwracają uwagę. Tak średnio jest. Epic. Dobra, muszę troszeczkę tu się ogarnąć. Dobrze, że za rozmnażanie też mam exp. O, coś kurka zniosła jajeczko. Jezu, patrzcie, jakie lagi. Dobrze, do końca to zboże nam zejdzie. Chwilę odpoczynku. I pyk, pyk, pyk do końca. Trzy, dwa, dawaj dwa, do dwójeczki. Jeszcze dwa, jeden, ostatnie. I dziękuję bardzo. I czas je pozabijać. Wow. Dobrze, że jest to takie obszarowe atakowanie. Dużo ułatwia. Nie będę ukrywał. Wow. Jezu, jakich dużo jest. Dobra. Tyle mi styknie, powinno styknąć. Pozbieram co moje. No tak, tak skóry mi powinien starczyć na odpowiednią ilość bookshelfów. Już prawie dwa staki mięcha mamy. Dobra, będzie ok. Jeszcze te. Te krówsko kilniemy. No i te niech będzie. Wow. Patrzcie, równe dwa staki mięcha. Zaraz to przepalimy. Mam trochę tego drewienka też. Gdyż farmiłem sobie. I dużo bardziej mi się teraz opłaca przepalać y, drewno na, na węgiel drzewny niż chodzenie do <laughs> kopalni, kopanie tego. Dobrze, będę potrzebował... No myślę, że tyle mi styknie. I zaraz zobaczymy, ile z tego będziemy mieli bookshelfów.
Dobra, stack. Czyli z tego będę miał trzydzieści, dwadzieścia jeden. <clears throat> Starczy? Starczy. Półtora staka drewna starczy? Czy desek? Właściwie i tak za dużo, ale dobra. Spokojnie, spokojnie, nie zmarnuje się. Nic się nie będzie marnowało. Dobra. I przydałby się jeszcze, przydałby się jeszcze... Jedna książeczka by się przydała. Nie, jedna wystarczy. Ups. To dwa diamenty są potrzebne. Whatever. Wszystko mamy. Pyk, pyk, pyk. I na razie zrobimy tutaj. E. Ten śnieg cholerny. <laughs> Dobra. I będzie trzydziestka. I jest Silk Touch. A może tu looting da? Smite. Hmm, tak średnio bym powiedział, ale dobra. Walniemy sobie Silk Toucha. A czemu nie? Uuu, what you say, jaki knockback, kurde. Efficiency trzy, no to niech będzie, bo będę wyrównywał. Looting, juhu! Potrzebujemy dwa levele. Nice. Takie enchanty, juhu. Wiecie, co mnie teraz tak śmieszy z perspektywy czasu? Ja to wszystko już mam na tym świecie. Wystarczyło, żebym poszedł sobie dwa tysiące kratek dalej, ale to byłoby sprzeczne z ideą tej edycji zimowej. Dobra. Pozbieram trochę tych enchantów. Yy, co ja gadam? Itemków, nie enchantów. Same enchanty mi teraz w głowie. Mam nadzieję, że nie zabijam dużo tych młodych. One jeszcze muszą podrosnąć, zanim je killnę. Dobra, lepiej będzie bliżej wyjścia je pozabijać. Dobra, tyle powinno mi styknąć. A kolejny exp powinien mi polecieć z przepalonego mięcha. Z piecyka. No tak myślałem, że bardzo, bardzo cholera mało tego poleci. Shit.
Dobra, niech będzie tutaj. A, niech tak będzie, stać mnie. Tutaj dam. Tak i tutaj zostały mi, no to nie będzie trzy. I pyk. Pyk. Dobrze, dużo jest tych krówek, więc będzie jeszcze z czego porozmnażać. No jeszcze troszeczkę, jeszcze. Jakbyście dawały więcej expa, to by wasze bracia jeszcze nie ginęły. Dobra. I dziękuję ślicznie. I życzę smacznego i do wi- O, ty świnie dwie uciekły. Czy krowy. <laughs> Jeszcze dorzucę. Cholera. Nie powiem dużo tego. I tutaj... No, żeby tak na, dla pewności stykło. Dwa jajka mamy, okej. No tu jedno krówsko też. Szybko te jajka lecą. I mamy looting, juhu. Wow, knockback niepotrzebnie, ale jest sharpness trzy nawet. Trójeczka też nie jest zła. Dużo więcej teraz będę dostawał dropu. Tak więc myślę, że już na brak żarełka narzekał nie będę. Jeszcze przydałoby się tutaj yy, Fire Aspect. Ale i tak nie jest tragicznie. Ważne, że jakiekolwiek enchanty tutaj mamy. Tak więc nice. Uuu, więc cel na odcinek spełniony. Przydałoby się też trochę poenchantować sobie zbrojki, ale to dopiero jak będę miał już diamentową. O, tu mi lapis wypadł. Tak więc okej. To, co chciałem dzisiaj zrobić, zrobiliśmy. Co jeszcze bym mógł dzisiaj zrobić? Te drzewka będą na jeden z kolejnych odcinków. Będą mi potrzebne. Właściwie będę jeszcze ścinał z dwa razy. Będę jak najwięcej sadzonek potrzebował.
A w kolejnym odcinku powiem wam szczerze, że w tamtym kierunku jest monster spawner pająków i tak sobie pomyślałem, czy może by tam nie zrobić sobie farmy expa? Hmm, zawsze pajęczynki się przydadzą, teoretycznie. Więc chyba coś pokombinujemy takiego w kolejnym odcinku. A w dzisiejszym, no to byłoby na tyle tak naprawdę. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zapraszam was już w środę na godzinę dwunastą na kolejny odcinek z serii Minecraft SnapCraft. Dzięki, do usłyszenia, siemanko i cześć!